Miejscowość Sulejów, województwo łódzkie i bunkier typu Ringstand 85C, czyli Tobruk. Tuż przy remizie Straży Pożarnej. No niestety wejście zostało zamknięte. Zabytkowa architektura miasteczka. Takich obiektów w tej miejscowości jest kilka. Załoga. Jeden lub dwóch żołnierzy, uzbrojenie jeden karabin maszynowy. Jeden z 32 schronów bojowych wybudowanych w rejonie Sulejowa w okresie II wojny światowej.